Siema, kolejny traktor i kolejny Magnum. Tym razem siedem dwa pięćdziesiąt Pro, dziewięćdziesiąty siódmy rok. Tu macie godzinę tysiąc czterysta osiemdziesiąt osiem. A więc już przeskoczył, e, zegar. Może to być jedenaście czterysta osiemdziesiąt osiem. Traktor z pneumatyką. Radio, klima, nawiewy, hydraulika, podnośnik i jazda. Jeździ bardzo ładnie, bezproblemowo. Ciach, ciach, ciach. Tak działają półbiegi. Tu tylko w prawo, już mamy wsteczny. I jedziemy do tyłu. A więc jest duży silnik oczywiście, Cummins, dwieście siedemdziesiąt sześć koni moc maksymalna. Z tego co tam wyczytałem w katalogu, e, osiem sto dwadzieścia masa własna i ponad osiem ton udźwig podnośnika. Pancerna, legendarna maszyna. dziewięćdziesiąty siódmy rok. Z przodu sześćset sześćdziesiąt pięć R dwadzieścia osiem. Z tyłu ładne pirelki, opony. Komplet obciążników z przodu. Tak on się prezentuje. Opony przednie trzydzieści pięć procent, czterdzieści procent, siedemset dziesięć, siedemdziesiąt, trzydzieści osiem z tyłu. Tylne ładne. Z osiemdziesiąt procent tył. Tutaj ma zaczep przestawiany góra-dół. Na tych sworzniach tutaj można go przestawić góra-dół. E, cztery pary wyjść oraz pneumatyka. Tu mamy pneumatykę E H R na błotnikach. Tak to wygląda.
Stary, dobry case. Myślę, że jeszcze nie jednego nowego przeżyje. Tutaj żadnej ekologii, żadnego D P F, AdBlue, nic tu nie mamy. Czysta moc, siedem dwa pięćdziesiąt Pro. Także zapraszam do oglądania, do testowania, no i do zakupu. I do subskrybowania kanału. Pozdrawiam i do usłyszenia.